Na planecie Rubicon 3 zostaje odkryty tajemniczy surowiec zwany koralowcem. Ludzkość, która do tej pory zdążyła już podbić wiele układów gwiezdnych, żywi wobec wspomnianej substancji wielkie nadzieje. Wierzy, że dzięki niej dokona się radykalny przełom technologiczny, który pozwoli zaspokoić jej niepohamowane ambicje. Jednak zamiast do przełomu dochodzi do niewyobrażalnej katastrofy. Próba wydobycia surowca powoduje tragiczną w skutkach reakcję łańcuchową. Tak bardzo pożądana przez ludzkość substancja wyzwala niszczycielskie fale ognia, które trawią całą planetę. Na tym jednak nie koniec, bowiem ognie Rubikonu wydostają się poza planetę, podpalając okoliczne gwiazdy. Od tamtego straszliwego wydarzenia przestrzeń wokół Rubikonu określana jest układem płonących gwiazd. Mija pół wieku od ogniowego kataklizmu i sytuacja wydaje się stabilizować. Koralowiec ponownie pojawia się na powierzchni Rubikonu 3, a ludzkość postanawia podjąć kolejną próbę wydobycia. Jak widać, nawet w dalekiej przyszłości nie nauczyliśmy się wyciągać wniosków z tragedii, nawet tych o iście kosmicznych rozmiarach. Międzygalaktyczne korporacje, różnorakie grupy wpływów, a nawet niezależni najemnicy podejmują nierówną walkę o pozyskanie rzeczonego surowca. Czy i tym razem Rubicon 3 stanie w ogniu? Tylko czas pokaże. W grze wcielamy się w ulepszonego człowieka, znanego pod nazwą kodową C4621, choć w najemniczym półświatku znany jest on szerzej pod pseudonimem Kruk. Czym są ulepszeni ludzie? To ludzie, których ciała i umysły zostały przystosowane do sterowania potężnymi bojowymi maszynami kroczącymi, które my znamy szerzej jako po prostu mechy. Ludzie ci przechodzą szereg skomplikowanych operacji oraz cybernetycznych modyfikacji, które dostosowują ich ciało do jak najlepszego pilotażu wspomnianych maszyn. Jednocześnie w toku adaptacji zostają oni wyzuci z jakichkolwiek ludzkich emocji. Nie bez znaczenia pozostają także oznaczenia ulepszonych ludzi. W przypadku najemnika C4621 człon C4 oznacza czwartą generację, natomiast 621 to numer serii. Widzimy więc, że ludzie, którzy zostają wybrani do ulepszenia, nie mają już imion i zostają sprowadzeni do numerów seryjnych, co tylko dodatkowo ich odczłowiecza.
Niestety też wiele wskazuje na to, że świadomość ulepszonych ludzi jest na tyle silnie zespolona z kierowanymi przez nich maszynami, że gdy pojazd ulega zniszczeniu, oni również umierają lub w najlepszym wypadku znajdują się na skraju śmierci. I to mimo tego, że fizycznie nie znajdują się w mechu. Na początku gry najemnik C4621, pseudonim Kruk, znajduje się w fatalnym stanie. Najpewniej w wyniku wyjątkowo ciężkiego starcia jego maszyna zostaje zniszczona, a on sam, jako ulepszony człowiek, odnosi bardzo poważne obrażenia. Jest utrzymywany przy życiu przez bliżej nieznanego medyka, prowadzącego zapewne jakąś nielegalną klinikę. Współpracuje on z pewną szemraną osobą z przestępczego półświatka, znaną jako Treser Walter. Wiele wskazuje na to, że wyszukuje on na czarnym rynku ulepszonych ludzi, których może zwyczajnie wykorzystać do własnych celów. Treser nie przywiązuje się jednak specjalnie do swoich podwładnych. Wszyscy ulepszeni ludzie to dla niego tylko narzędzia, które w razie zniszczenia można zastąpić kolejnymi. Wszyscy jego najemnicy zwani są też potocznie psami. Najemnik C4621 staje się więc kolejnym psem w rękach Tresera Waltera. Co przyniesie Krukowi ta nie za dobrze zapowiadająca się współpraca? Tego dowiemy się, grając w Armored Core 6 Fires of Rubicon. Jeżeli podobał Wam się ten materiał, gorąco zachęcam Was do subskrybowania kanału oraz pozostawienia swojego komentarza. Jesteście także bardzo mile widziani na Discordzie. Ja nazywam się Adam Szymański i wielkie dzięki za odwiedziny w Balmora House.